Cześć, witajcie, witam was w moim 100. filmie. Jak wiecie, zapowiadany był odcinek specjalny z okazji 100. filmu, lecz jest inaczej, z wiadomych tylko mi i Nerdrodowi powodów. Miał być odcinek specjalny z Nerdrodem na czele, czyli miał on w nim wystąpić, lecz nie możemy go przeprowadzić. Jako nagroda dla Nerdroda będzie możliwość gry na tym serwerze, którego za chwilkę będę wam prezentował. Zapraszam do oglądania 100. odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Cześć, witajcie, z tej strony Patryk45.
Do usłyszenia.
Witam was na moim nowym serwerze. Jest to serwer VIP. Będą tutaj mogły grać tylko wybrane przeze mnie osoby. Radzę oglądać film do końca, ponieważ lista tych osób wyświetli się wam na ekranach na końcu tego filmu. Od razu powiem, jeżeli o kimś zapomniałem, czy ktoś by bardzo chciał zagrać na serwerze, a nie ma go na whiteliście, ponieważ to będzie ona obowiązywała, proszę do mnie napisać. Tak, we wiadomościach prywatnych na YouTubie. Rozbudowujemy się tu już. I jest tylko jedno małe ale, żeby zagrać na tym serwerze jest niezbędny jeden program, który od razu po prezentacji tego serwera chciałbym wam pokazać. Dobra. Jest to serwer 100% Creative, chyba tak będzie, tak zostanie. Już się tutaj budujemy, chyba już wspomniałem. Dobra, i teraz pokażę wam, jaki jest to program. Oczywiście wszystkie niezbędne, link do tego programu i niezbędne rzeczy, które są potrzebne, IP serwera i w ogóle wszystko znajdziecie w opisie filmu. A więc zapraszam do prezentacji tego oto programu. Dobra, witam w prezentacji tego oto programu. Nazwa tego programu znajduje się o tutaj. Pierwsze, co trzeba zrobić, pobrać ten film, klikając na link podany w opisie i klikamy tutaj. Po zainstalowaniu, oczywiście, gdy będziecie instalować, wyświetli wam się takie okienko, czy na pewno chcecie go tam zainstalować w trakcie instalowania. Musicie kliknąć, że tak. A więc w pierwszym okienku wpisujemy, pierwsze klikamy o sobie tutaj, tu w to okienko register, swój adres e-mail wpisujemy, first name, czyli imię, nazwisko. Może być taki błąd, że klikniecie register i wyświetli się wam, że macie nie takie nazwisko. Ja tak miałem. Wymyślcie sobie po prostu inne nazwisko i wpiszcie. Tu wpisujecie hasło, powtarzacie hasło i register. Gdy już to zrobicie, rejestrujecie się tutaj, tutaj. Więc ja to zrobię. @in.pl i tu wpisujecie swoje hasło. Tu albo swój adres e-mail, albo swój nick.
Tak. Sign me in. Loguje nas teraz do programu. Jest to program prawie identyczny jak Hamachi, tylko nie mogę mieć na drugim Hamachi, jest bardziej zaawansowany. Tak. I teraz klikacie to okienko Networks i Join a Networks. Wpisujecie tutaj nazwę tego, czy IP moje i tutaj wpisujecie hasło. Wszystko będzie podane w opisie. I dołączacie się do sieci. A w tej chwili jest tylko Marco, pierwszy dzień funkcjonowania tego programu i gdy zobaczycie, że jest taka oto ikonka Creepera, to będzie na 100% program. A więc to tyle. Myślę, że dacie sobie radę. Jeszcze raz przypominam, że osoby, które mogą grać na serwerze, wyświetlą się Wam pod koniec filmu. Jeżeli ktoś by chciał zagrać, proszę do mnie pisać w wiadomościach prywatnych na YouTubie. To tyle. Do zobaczenia. Zapraszam na serwer.